Cześć! E, dzisiaj wam... Nie, w sumie zastanawiałam się chyba z pół godziny, jak, jak zacząć ten filmik. I jeszcze nie wymyśliłam, ale po, po prostu muszę to nagrać, bo już dawno nie było <laughs> filmów. Ym, wpadłam na taki pomysł, że be- <clears throat> filmik będzie o, no, o tym, co ludzie o mnie myślą i no, coś takiego, no, że informacja, dobra, nieważne, no wiecie chyba, o co chodzi. Na przykład, mi, no, pierwszy przykład będzie chyba z pięć, nie pamiętam, bo nie liczyłam. E, <laughs> ale to będą takie, myślę, że dobre rzeczy. E, no, pierwsze. Ostatnio usłyszałam, że ktoś, nie wiem kto, <laughs> bo mi przyjaciółka powiedziała, że ktoś tak mówi, że mam ładne włosy. No nie wydaje mi się, mi się szczerze nie podobają, ale kwestia gustu, tak no. Mam je, bo se mam i z takimi włosami się urodziłam. Oczywiście nie urodziłam się z grzywką, zrobiłam sobie grzywkę. Grzywka mi się dosyć bardzo podoba, ale mm, po prostu chodzi mi o grubość włosów, o kolor włosów, o długość włosów. Mam je, bo mam tak naprawdę, no. Ehm, też słyszałam ostatnio, to będzie druga rzecz, że mam proste zęby. <laughs> No, dosyć dziwny komplement, ale szczerze mówiąc nie mam prostych zębów. E, no nie mam. I będę nosiła aparat za rok i, i myślę, że jeszcze jakoś to nadrobię. Em, trzecią rzeczą, którą słyszałam od ludzi, nie, to nie będą wszystkie dobre, bo słyszałam, że jestem dosyć chamska. No, szczerze mówiąc, to, to prawda, jestem dosyć chamska. I em, tak, będę się wypowiadała na każdy temat o tym, co usłyszałam od innych. Em, no bo po prostu tak jakoś, em, jakby wam to powiedzieć, no jestem chamska, ale wtedy, kiedy po prostu ktoś coś do mnie ma, a jakiś człowiek do mnie podejdzie i mi powie coś, na przykład, że jestem głupia, że jestem brzydka, no to wtedy chyba każdy zareaguje i powie, co o tym myśli.
Um, chamska też jestem wtedy, kiedy ktoś nic mi nie powie, ale na przykład załóżmy, że pokaże mi faka. No to jestem wtedy chamska, odmachuję mu, yy, <laughs> mówię mu różne miłe słówka i to po prostu jestem chamska taka. Ktoś też mówił, że nie mam wyczucia gustu. No, każdy ma swój gust i w ogóle jeszcze słyszałam, że nie mam gustu, ale każdy ma swój gust, każdy coś lubi. Może nie do końca każdy wie, co lubi, ale na pewno coś lubi. Na przykład e, załóżmy, że jakaś tam osoba lubi grać w piłkę nożną. A to już mi nie chodzi o ubiór sam, tylko w ogóle o gust. A inna woli na przykład grać na gitarze, tak jak ja. I wtedy dochodzi do kłótni, bo ta osoba woli coś innego, a ta osoba woli coś innego. Mi się podoba to, co noszę, ja nic do tego nie mam, bo w sumie dla mnie ciuchy nie mają jakiegoś wielkiego znaczenia. No, no to jest takie dosyć dziwne. No. No i ostatnią rzeczą, którą słyszałam, że jestem urocza. I z tym się absolutnie nie zgadzam, bo ja nie jestem urocza. Halo! Gdzie, gdzie tu jest uroczość? No, w którym miejscu, powiedzcie mi? No nie ma. Nie ma. Także to na tyle w tym filmiku i w ogóle filmiki będę dodawała tak co tydzień, coś takiego. Bo, bo, bo nie wiem. Ale tak jakoś mi się spodobało, że co tydzień, bo tak będzie najlepiej, bo nie jest ich za dużo, nie jest ich za mało. No, codziennie to raczej by się zbrzydło komuś, co miesiąc czekałby, czekałaby ta osoba i by się nie doczekała i by anulowała subskrypcję. O! Się wkrótce rozładuje. No, także to na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Pa!